Cześć, witam w L G B T T V. Ja nazywam się Tomasz Słodki, a w studiu mój gość Artur Mendycki. Dzień dobry.
Cześć, witam was.
I tak właśnie zastanawiam się, jak cię zapowiedzieć, bo ile tam? trzydzieści tysięcy już obserwujących, tak? Na Instagramie?
Jest to liczba, jest to liczba dość wysoka, ale raczej nie postrzegam tego w kontekście, no myślę, że raczej nie, robię to dla własnej przyjemności, raczej dla zabicia czasu.
Bycia influencerem? To o etykietach porozmawiajmy, bo to był temat, który zaproponowałeś.
Proszę.
Uważasz, że jesteśmy etykietowani na co dzień?
Myślę, że etykiety są na co dzień w każdej płaszczyźnie naszego życia, czy to jest płaszczyzna społeczna, religijna, etniczna, obyczajowa, biorąc pod uwagę, że gej określany jest mianem zniewieściałego, a lesbijka chłopczycą.
Mhm, czyli że generalnie cały czas gdzieś tam ktoś nam te łatki yy, przyczepia, ale to ja mam w ogóle wrażenie, że chyba tak jest od dzieciństwa. Ja pamiętam, jak chodziłem do szkoły, to na przykład miałem prze-, przezwisko Owsik.
Mhm.
A dlaczego? Dlatego, że organizowałem Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy Jurka Owsiaka i po prostu tak, tak mnie nazywano i tam wymyślano różnego rodzaju żarty z tym związane, ale też na przykład moje nazwisko Słodki było powodem do drwienia z różnych rzeczy, więc mm, może to chodzi o to, że od dziecka dzieci są uczone właśnie etykietowania, też przez rodziców w domu i później jak wychodzimy nawet ze szczęśliwego domu, to wchodzimy w świat, który zaczyna być dla nas wielu miejscem przetrwania. I może to z tego wynika, że po prostu cały czas później zaczynamy się uczyć tego oceniania, bo bez tego po prostu nie da się żyć.
To prawda, jeżeli chodzi o podejście dzieci w młodym wieku w szkole, ja również spotkałem się z etykietowaniem i um, to wywarło na mnie pewien, pewne piętno, które w późniejszych czasach musiałem przepracować i zdobyć się na taki wysiłek um, stania przed lustrem i powiedzenia sobie, że jestem czegoś wart, tak? Zastanawiałem się, z jakiego powodu dzieci nie mające podstaw do tego, aby oceniać kogoś, które są nienauczone czasami znaczenia tych okropnych słów, słysząc je w młodym wieku, tak bardzo identyfikują się z tym i są tak stanowczy, wypowiadając te słowa. Wydaje mi się, że to raczej rodzice um, uczą ich tego i oni są troszeczkę zamknięci w tych słowach swoich rodziców, słysząc to w domu, e, określenie um, przez ojca sąsiada ciotą. No jest to piętnujące, a młode dziecko nie znające znaczenia tego słowa powiela je w szkole.
I staje się to takie normalne na co dzień.
Dokładnie.
A ktoś z drugiej strony, kto zostanie tą ciotą nazwany, mm, może to doprowadzić do depresji albo nawet do samobójstwa.
Często, często tak się dzieje, że dzieci w młodym wieku nie radzą sobie z tymi określeniami, z tym piętnem, który wywiera na nie społeczeństwo szkolne. Często opuszczają lekcje, opuszczają się w nauce. I nie jest to spowodowane brakiem ich zaangażowania czy brakiem umiejętności przyswojenia wiedzy, a raczej strachem.
Ile miałeś lat, jak odkryłeś swoją tożsamość?
Myślę, że około dziesięciu jedenastu lat. To był ten okres, kiedy zacząłem zwracać uwagę na, mm, mogę użyć tego słowa, swoją seksualność i to, w jaki sposób postrzegam em, otaczające mnie płcie.
Mhm. I już wtedy wiedziałeś, że podobają ci się mężczyźni?
Zwracałem na nich większą uwagę, ale nie określałem tego w kontekście pociągu.
No tak, no bo to się jest jeszcze dzieckiem, prawda? To raczej...
Tak, raczej interesowało mnie e, mm, taki kontakt e, wzrokowy. To raczej dawało mi to taką, e, takie poczucie może mm, spełnienia, gdy byłem zauważony przez płeć e, tą samą niż przeciwną. Tak? Mimo tego, że w, w dzieciństwie miałem zarówno i kolegów, i koleżanki, ale na to właśnie zwracam uwagę i być może to skierowało właśnie e, moje myśli ku temu, że to był ten moment, kiedy zacząłem się tym interesować.
A kiedy stanąłeś przed lustrem i powiedziałeś, okej, jestem gejem?
Myślę, że nie było takiego stricte momentu, kiedy zwróciłem na to uwagę i e, powiedziałem sobie tak, Artur, jesteś gejem. Tak? Raczej mm, ja podchodziłem do tego w sposób taki naturalny, akceptowałem to przede wszystkim, dlatego że mm, żyłem w rodzinie, która nie określała nigdy, nie, mm, nie wydawała opinii, raczej uczyła mnie otwartości, akceptacji i z, z jakby zrozumienia drugiego człowieka, jego podejścia do życia i temu jestem bardzo wdzięczny, bo to na tę chwilę ukształtowało mnie takim, jakim jestem, że jestem otwarty, nie oceniam. Staram się podchodzić do społeczności L G B T, chociaż nie jestem aktywistą i też to podkreślałem w naszej wcześniejszej rozmowie.
No właśnie, jak pisaliśmy ze sobą, to napisałeś mi, że jesteś raczej poza społecznością.
Jestem raczej poza społecznością, ale dlatego, że ja mam oczywiście wielu znajomych e, e, homoseksualnych, ale ja nie postrzegam ich jako mm, gej, lesbijki, jakby nie kategoryzuję w ten sposób. To jest dla mnie człowiek, od którego ja mogę się czegoś nauczyć, z którym ja mogę pójść na piwo, pójść na imprezę, spędzić świetne wakacje i to definiuje dla mnie drugiego człowieka. I wydaje mi się, że takie właśnie etykietowanie mm, trochę tej naszej społeczności ym, nie daje dobrego poklasku i raczej starałbym się mm, uczyć ludzi tego, żeby dostrzegali to piękno w każdym z nas takie, jakie jest. I to chyba jest najważniejsze.
No to by było najpiękniejsze, gdyby tak było. Chociaż mam wrażenie, że ostatnio dużo w społeczeństwie się zmienia, przez to, że coraz więcej ludzi jest wyautowanych i była ostatnio bardzo duża dyskusja też przy okazji związków partnerskich właśnie na temat naszej społeczności, że jakby społeczeństwo poszło bardzo do przodu, politycy zostali gdzieś w tyle. A twoja rodzina y, otwarta, y, jak zareagowała, kiedy, y, ile w ogóle lat temu zrobiłeś coming out?
Wiesz co? Ja zrobiłem coming out w wieku e, siedemnastu lat, a teraz mam trzydzieści pięć i moja rodzina za, tak jakby nie było to dla nich mm, czymś dziwnym, mimo tego, że nie wiedzieli wcześniej tego.
A teraz masz?
Oni po prostu to zaakceptowali. Moja rodzina poznała mojego partnera tak naprawdę od razu w momencie, kiedy ja zdecydowałem się na to, żebyśmy byli w związku, bo to było dla mnie bardzo ważne. Ja potrzebowałem w sumie może tej akceptacji, ale mm, tak się zastanawiam teraz, że pewnie było to spowodowane tym, że większość mojego życia wychowywała mnie babcia, a w momencie, kiedy ja postanowiłem y, ujawnić się ze swoją tożsamością płciową, że jestem homoseksualny, kocham mężczyznę, um, wróciła moja mama, która tak naprawdę bardzo dużo czasu spędziła za granicą i to jej przedstawiłem mojego partnera. Um, I ona podeszła do tego bardzo jakby naturalnie, być może dlatego, że była spragniona tej obecności mnie, bo w jej życiu mnie przez długi czas nie było, bo ona musiała poświęcić się pracy. I ja to bardzo doceniam, że ona tak do tego podeszła. To było dla mnie bardzo wspierające i takie dające kopa na przyszłość, dlatego że mając osiemnaście lat wyprowadziłem się z domu rodzinnego i zamieszkałem w Warszawie ze swoim partnerem. I tak mieszkamy do dzisiaj.
No właśnie, bo to już siedemnaście lat jesteście w związku. Jak buduje się tak długie relacje?
Wiesz co, taki związek myślę, że buduje się każdego dnia i buduje się raczej na relacyjności, na wsparciu, na mm, wspólnych pasjach, ale też różnych pasjach, bo pozwalamy sobie na, na swoją przestrzeń, doceniamy to, że każdy z nas może spełniać się w tym, w czym chce najbardziej. I chyba w taki sposób właśnie budujemy tą swoją relację, która no, daje nam bardzo dużo satysfakcji. Myślę, że poznajemy się nawet do tej pory codziennie.
A często się kłócicie?
Kłócimy się, wiesz co, takie sporadyczne, prozaiczne rzeczy, będące naturalnością, myślę, że wszystkich par, nie tylko homoseksualnych, ale jakieś, nie wiem, sprzątanie, zakupy. No myślę, że chyba najbardziej o takie rzeczy, ale nie są takie kłótnie, które powodują w nas bardzo dużą frustrację i e, gniew na jakieś długie godziny czy dni.
A po siedemnastu latach bycia w relacji, jak ona się zmienia? Do tego pierwszego momentu, kiedy motyle w brzuchu szaleją, a na oczach mamy różowe okulary i ten partner jest zidealizowany zawsze.
To prawda. Zastanawiałem się jakiś czas temu nad tym, na jakim etapie jest nasz związek teraz, co w sobie doceniamy i co tak naprawdę go w dalszym ciągu buduje. I wydaje mi się, że na początku było to zauroczenie, później było, była ta, ten wielki boom miłości, który jakby promieniał w, ka- w każdym możliwym aspekcie we wsparciu, w, w codzienności, w bliskości. A teraz jest taki etap przyjaźni, tego, że możemy na siebie liczyć, że dostrzegamy swoje potrzeby, że potrafimy ze sobą rozmawiać nawet na najtrudniejsze tematy i myślę, że ten etap jest chyba takim najpiękniejszym etapem, dlatego że y, czujemy bezpieczeństwo.
Dzisiaj w moim innym projekcie w Na Zdrowie T V była tutaj psycholożka relacyjna Ania Prusińska, z którą mieliśmy jedną rozmowę na temat seksu w relacjach i szczególnie w momencie, kiedy jest się długo razem, że ten seks jednak często gdzieś tam odchodzi na plan dalszy.
Mhm.
I to rozmawialiśmy głównie w kontekście par heteronormatywnych, bo Ania głównie pracuje z takimi parami.
Hmm?
Aczkolwiek y, często się mówi, że geje to jest jednak y, cały czas y, grupa y, buchająca testosteronem.
No w końcu to mężczyźni, tak?
Y, no właśnie.
<laughs>
I jak, jak u was po y, tylu latach, nie, nie chcę wchodzić w szczegóły, ale chodzi mi o to, czy ta, czy ten seks jakoś się po latach y, tak długiej relacji zmienia, czy to jest nadal cały czas y, ta, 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 nie wiem, ta radość y, z tego? No z drugiej strony zna się już partnera na wylot po tylu latach.
Mhm. Wiesz co, w moim odczuciu i z mojej perspektywy ten, to zbliżenie i ta seksualność jest taka sama, tak? Mój partner, bo mówię za siebie, nie zmienił się w, inny, w jakiś inny sposób, w którym nie odpowiadałby mi, tak? Nawet gdyby doszło do jakiejś zmiany, która we mnie powodowałaby um, może jakieś odrzucenie, chociaż myślę, że w ogóle tak by nie było. Być może w jakichś związkach tak jest, tak? Bo ludzie jednak zmieniają się na przestrzeni lat. To raczej bym się do tego w jakiś sposób dostosował, bo nie kocham go tylko i wyłącznie za cielesność, ale kocham go też za wszystkie te inne cechy, które, no, które on sobą prezentuje i to jest dla mnie wartościowsze. Tak sobie kiedyś myślałem, co pociąga mnie u mężczyzny? I powiem ci, że dla mnie najważniejszy jest intelekt. To, w jaki sposób możesz wymienić się poglądami, to jest interesujące, to jest seksowne, tak? Więc jeżeli mój partner jest taki, jakiego poznałem, inteligentny, wartościowy, ma swoje zdanie na wiele tematów, to to jest dla mnie pociągające. I to stanowi, myślę, naszą seksualność i, i pociąg do siebie.
Hmm, bardzo, bardzo piękna i ciekawa filozofia. Ja nie mam takiego długiego stażu w moim związku. My z Kamilą jesteśmy dopiero trzy i pół roku razem, a najdłuższy związek to miałem sześć lat i dwa miesiące.
A czy w świecie homoseksualnym trzy lata to jest długo?
Długo.
Myślę też, że to jest, że to jest długi związek.
To jest długo, tak, tak. Tym bardziej, że wiesz, my mamy dość specyficzną relację, bo jednak pracujemy cały czas razem, podróżujemy, więc jesteśmy dwadzieścia cztery godziny na dobę razem, naprawdę.
Mhm. Mhm. To też jest ciekawe. Mhm.
To jest też ciekawe, że mamy zupełnie inną specyfikę krajów, z których pochodzimy, bo jesteśmy z dwóch różnych kontynentów. Ja jestem z Polski, Camilo jest z Kolumbii, w związku z tym no też to jest trochę tak, że jak ja jestem tam, to on chyba mną się bardziej zajmuje w Kolumbii, no bo zna rynek lokalny, że się tak wyrażę, czyli język i kulturę i wszystko. Ja już też coraz lepiej, no bo w Kolumbii spędziłem parę lat, ale, ale jak on jest na polskim rynku, no to też ja tutaj wiem lepiej, jak się poruszać między choćby, nie wiem, urzędami, które też w naszym przypadku towarzyszą nam każdego dnia.
Mhm.
Więc no trzy i pół roku myślę, że to jest, to jest sporo.
To jest długo. To jest długo.
A taka najważniejsza rzecz w twoim życiu? Co jest dla ciebie w życiu najważniejsze?
E, wiesz co? Podąż- podążanie za swoimi pragnieniami, myślę, że jeżeli chciałbym coś zrealizować, a nie stanowi to mm, jakiegoś problemu dla środowiska, w którym jestem i nie jest to, nie jest to jakieś, nie wiem, em, nacechowane ostracyzmem czy czymkolwiek innym w stosunku do innych ludzi, to ja chcę to robić i będę dziękował wszystkim, którzy mnie wesprą w tym, tak? Przykładem może być ten profil na social mediach, który prowadzę i jest grupa ludzi, która nie popiera tego i raczej wyśmiewa i to są ludzie, tak myślałem, z bliskiego grona moich znajomych, a jest też duża, też, też grono, duże grono ludzi, którzy mnie znają i mówią, że słuchaj, jeżeli to robisz, to ci sprawia przyjemność, to to jest okej. Jak zastanowiłem się nad tym, kto mm, najczęściej daje przysłowiowego lajka, to są to ludzie, po których bym się tego nie spodziewał, a ci najbliżsi raczej oglądają i pewnie oceniają, ale nie aprobują i to jest, to jest chyba przykre. Ale to nie jest mój ból, to jest ich ból.
Tak. Ale w ogóle z oceną mam wrażenie, że w Polsce jesteśmy mistrzami. To znaczy bardzo szybko przychodzi nam ocena innych i wydawanie wyroków na drugą osobę, czyli znowu etykietowanie, tak?
Wiesz, nie doceniamy samych siebie, tak? Nie potrafimy powiedzieć sobie, e, kurczę, świetnie to zrobiłeś, albo nie wiem, e, wyglądasz dzisiaj zajebiście, po prostu, tak? E, a raczej potrafimy oceniać i powiedzieć, e, wiesz, osobie, która jest na przykład, ma więcej kilogramów, no ona nie dba o siebie. No i to jest właśnie to etykietowanie, tak? To jest, to jest takie mm, przyklejanie mm, ludziom e, uproszczonych łatek, mm, dając przyzwolenie na podstawie e, swoich postrzeżeń, żeby inni też ich tak oceniali.
No to ciekawe, co mówisz. Ja myślę, myślę, że tutaj jeszcze język dochodzi do tego, bo na przykład widzisz, w Ameryce Łacińskiej jak powiesz do kogoś gordito, czyli grubasku, to to jest serdeczne i ciepłe.
I to jest krzywdzące. Mhm.
I tam ludzie tego tak nie odbierają. A jak w Polsce powiesz do kogoś nawet grubasku, na zasadzie o ty mój grubasku, to od razu, yy, jeśli ktoś jest większych rozmiarów, ja akurat to wiem dobrze, bo całe życie yy, jak na takiej hiperboli jestem chudszy, grubszy, chudszy, grubszy, więc wiem, ile tych przytyków gdzieś tam się pojawiało, ale na przykład jak w Kolumbii jestem i ktoś do mnie mówi gordito, to w ogóle nie mam żadnego problemu.
Mhm. To jest to słodkie.
No właśnie i to jest ciekawe, nie? Że jakby też kultura czy język narzucają nam to, jak odbieramy pewne rzeczy. Bo ja tam wiem, że tam to nie jest złośliwe i obraźliwe, tylko po prostu serdeczne. A tu w Polsce jednak jak... No jesteśmy też bardzo złośliwi w Polsce, mam wrażenie, tacy i chamscy momentami.
Zgorzkniali.
Nie wszyscy oczywiście, ale no jest tak, że jak się zapalimy z czymś, to wojna jest po prostu w sekundę.
Mhm. Ale wiesz, też jesteśmy uczeni tego, tak? Od najmłodszych lat. Raczej y, wątpię, żeby dziecko, które nie jest ukształtowane, tą złość, frustrację i ocenę innych y, wynosiło z, poprzez własne doświadczenia. Bo ono to, ono to widzi, tak? Dorastając, y, ma wachlarz tych złośliwości, wachlarz złych emocji, y, które nabywa, a później przekazuje dalej. Wylewa tą frustrację na siebie. Nie jest to dobre. Czy to się zmieni? Nie wiem. Y, myślę, że należy zacząć od siebie. Jeżeli każdy z nas postanowi e, powiedzieć drugiej osobie coś miłego albo uśmiechnąć się przechodząc przez pasy, no to to już jest plus, tak?
A za co siebie kochasz?
Wiesz co? Ja kocham siebie, może to zabrzmi próżnie, ale mam wrażenie, znaczy ja uważam, że mam bardzo wysokie ego i to być może to ego było, um, urosło um, tylko i wyłącznie dlatego, że musiałem w pewnym momencie w swoim życiu e, szkolnym być silnym, by przetrwać, będąc ocenianym. I w momencie, kiedy dorosłem, e, stwierdziłem, że ja jestem coś wart, tak? Ja jestem tak jak ty, czy ktoś inny na tym świecie, tylko i nie tylko i wyłącznie po to, żeby być pod ostrzałem opinii innych, ale po to, żeby żyć, bo jesteśmy tutaj tylko raz. Więc stwierdziłem, że jeżeli moje ego nie niszczy y, komuś życia, ani nie stanowi dla niego problem, to to jest dobre, dlatego że ja czuję się wtedy lepiej.
A nie miałeś y, poczucia y, wartości y, swojego w miarę wysokiego wcześniej?
Wiesz co? Y, Być, nie wiem, być,
Po tej szkole, że po tych etykietach i ocenach? Myślałeś czasami o sobie, jestem niewystarczający?
myślałem o sobie, myślałem o sobie, że jestem niewystarczający, ale moja babcia budowała we mnie poczucie takiej wartości i sprawczości. Ona mu, zawsze oceniała mnie, znaczy wiesz, ja byłem Ja byłem dzieckiem, które nigdy nie oceniało nikogo. Ja nie, nie, nie określałem nikogo, nie ubliżałem nikomu, nie używałem brzydkich słów. Tylko i wyłącznie myślę dlatego, bo w moim domu się tego nie robiło. Moja babcia nie mówiła o sąsiadce, a ta jędza, tak? Tylko ona po prostu określała sąsiadkę być może podczas mojej nieobecności w rozmowie z dorosłymi jakimiś e, e, słowami, ale przy mnie nigdy tego nie było. Ona nie uczyła mnie tego, ja tego nie słyszałem. Więc, e, a w rozmowach z nią e, ona uczyła mnie, no, uczyła mnie tego, że jestem coś wart i żebym się nigdy nie poddawał, e, że na pewno osiągnę sukces w takim mniemaniu, że będę robił to, co chcę w życiu, tak? I ja później, przypominając sobie te słowa, pomyślałem, że kurczę, faktycznie tak jest. Faktycznie tak jest, bo ja jestem odpowiedzialny za swoje życie. To ja sam wybieram ludzi, którzy są wokół mnie. Jeżeli ktoś y, buduje wokół mnie negatywną energię, jakkolwiek to brzmi, czy negatywne emocje, a ja uważam, że ja tego nie potrzebuję, to ja nie zagłębiam się w tą relację. Nie, też nie oceniam, ja mówię po prostu dziękuję.
Nie pasuje mi to, nie chcę, nie chcę mieć takiej energii w swoim życiu.
Tak, tak. Bo być może ta energia tej osoby jest spowodowana również przez moją energię.
No tak, bo to często jest tak, że po prostu możemy zarezonować albo możemy nie zarezonować, prawda?
Bo to nie rezonuje. Dokładnie, tak. Więc ja nie będę wchodził w coś, co nie przynosi mi spełnienia, uśmiechu, radości, bo ja chcę na co dzień być zadowolony. I ja myślę, że taki jestem. Ja się uśmiecham codziennie. Ja, wydaje mi się, że mam dobre podejście do życia i chciałbym, żeby ludzie wokół mnie e, też tacy byli, po prostu.
I tego życzymy wszystkim, którzy nas oglądają. I jeszcze pytanie o babcię. Napiszcie, jakie macie relacje ze swoimi babciami. Ja mam super, jak w dziewięćdziesiątym ósmym albo dziewiątym, już nie pamiętam, byłem z babcią na Woodstock. Rodzice mnie nie chcieli puścić, miałem piętnaście lat i babcia powiedziała jadę.
To piękne wspomnienia.
I teraz ma dziewięćdziesiąt dwa lata i cały czas wspomina przepięknie ten festiwal. Nawet Owsiak jej na chyba osiemdziesiąte urodziny złożył życzenia, więc ma taki film, go sobie codziennie ogląda i jest taka szczęśliwa, że właśnie Jurek Owsiak, którego ona tak bardzo, bardzo lubi i ceni, mówi do niej, że życzy jej wszystkiego dobrego. To ja tobie też życzę.
Dzięki.
Dziękuję za tę rozmowę. Artur Mendycki był moim gościem. Ja przypominam o tym, że możecie wspierać nas na Patronite, patronite kropka pl ukośnik L G B T T V. Dzięki tym wsparciom finansujemy naszą telewizję. Na razie mamy już troszkę, ale naszym celem jest osiemdziesiąt tysięcy miesięcznie. Zobaczymy, czy to się w ogóle kiedyś uda. Myślisz, że jest to realne, żeby kiedyś ten...
Myślę, że jest, myślę, że jest to realne i życzę wam tego.
Bardzo ci dziękuję. To co, do usłyszenia i do zobaczenia.
Trzymajcie się.
Ja nazywam się Tomasz Słodki, realizacja Camilo Castro i pozdrawiamy was bardzo serdecznie od całej L G B T T V.